Hej, cześć, witajcie, z tej strony Toster i witam was w kolejnym odcinku na kanale z G T A Vice City. Kontynuujemy wspinaczkę w świecie gangsterskim z Tomim Vercettim i w ostatnim odcinku powiększyły nam się listy kontaktowe i Tommy ma co do roboty, jak widzicie na mapie. Więc jedziemy w stronę misji dla Corteza, żeby wykonać jakieś zlecenia dla niego. Mamy też misję dla Carringtona i oczywiście nowo poznanego kontaktu, czyli dla... Taki, tak jest.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Dla...
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous debts would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
Czyli kradniemy czołg. To jest ta misja na drugiej wyspie, gdzie kradniemy czołg dla, dla porucznika Corteza. No to ciekawie się zapowiada. Nie ta, o. Pole position. Jedziemy ukraść czołg. Mam, ile mam na koncie? Mam czternaście tysięcy. No i tragedii nie ma.
Own radio station.
To można coś tam od czasu do czasu będzie można kasę wydać na coś. Na jakieś brońki, nie brońki, ale i tak lepiej to yy, mapa, gdzie jest. No tutaj za tym, tutaj koło Diaza trzeba będzie przekręcić. Wyłączę tą muzykę, bo za głośna jest. Dobra. A jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Dla pewności. No ta, tu jest za, ci-, za, za, za głośno. No, teraz będzie o wiele lepiej. Dobra, i kierunek. Y, kierunek y, wojsko. Trzeba będzie ukraść y, czołg dla nich. W sensie od nich, dla porucznika. Więc jedziemy. No, tu jest dom Diaza. Tu jakieś inne chatki. Pomieszczenia i cyk. Witamy, jesteśmy w nowej, w, w, w mainland. Are you now entering the Vice City mainland?
No i jesteśmy na drugiej wyspie. Mamy tutaj ten para... no... Porwanie czołgu. Wystarczy, że oni się zatrzymają. Tam na piwie, czy na pączkach, czy na czym i po prostu ten... Okradniemy ich z tego czołgu. A żeby ukraść czołg, matko boska. To już się ciekawie dzieje. Żeby czołg kraść. Ale ten dziwaczny jest ten czołg. Tym bardziej, że ma takie wielkie, jebutne drzwi, kurwa, z boku. Naprawdę, ten, ten model czołgu w Vice City trójce jest dziwaczny. Dobra, konwój stoi. A my wsiadamy.
Don't make it any worse for yourself.
No i uciekamy. Nic nam teraz nie zrobią. Jesteśmy... Jesteśmy nie do, nie do zatrzymania. Nam nic nie zrobią. Oni nam teraz mogą jedynie co to poskakać. No mówię, kolczatki. A właśnie, jeszcze oni kolczatki tu rozciągają. Jeżyki. Jedź czołgiem do gara. <laughs> No i proszę, misja zaliczona. <laughs> Gdzie jest tu jakaś... We don't shot blanks. Ammunition. Ammunition. Jakieś brońki, nie brońki. Dobra, wskakujemy za stery jakiegoś pojazdu i jedziemy. Już Cortez nie ma żadnego zlecenia. Wysiadaj z auta. Przyjechaliśmy typa. Typiarę znaczy się. Sklep z narzędziami. O, no jest Ferrari. Wsiadamy do Ferrari i do, zrobimy misję u Carringtona. Żeby było o wiele lepiej. I o, kogoś potłukłem. Bo Cortez się jeszcze odezwie, ale pewnie troszkę później, później, więc na razie misje u Corteza są, yy, jak to się mówi, już wykonane.
Łącznie głównych misji jest dwadzieścia dwie. Tym, żeby do ukończenia gry jest, są potrzebne yy, misje dla... Jak to się mówi? Misja dla, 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 dla tych... Pogrzeb. I tu mi się gra wywali na bank.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
No właśnie o tym mówiłem.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
No i gra się wykurzyła. Nie wiem dlaczego, ale przy tej animacji się zawsze gra wywala. Bo akurat przy tej cutscence, w tej misji gra się wyrzuca. Nie wiem dlaczego. No i cała... No i wszystko od nowa. Kurwa. Dobrze, udało się jakoś tą y, misję obejść, żeby działała magicznie. Więc no, widzieliście młodego Donalda Love'a. Dobra, działa wszystko. Widzieliście młodego Donalda Love'a, który tak jakby, gdzie Avery Carrington jest jego mentorem. I akurat zdanie, które powtarzał w G T A trzy, jest tym samym zdaniem, co powtarzał sam Carrington. Czyli widać, że i tu jest przykład, że jak uczeń przerasta mistrza właśnie. Jedziemy się przebrać. Znowu Tomek będzie nowy strój odblokowywał, się przebierał. Czy co się tym razem będziemy przebierać? A, Haj... Hajtajczycy. A nie, on z Hajtajczykami ten robił biznes Diaz, a tamci byli ci Tajwańczycy? Czy coś takiego? Już nie pamiętam. I teraz Tomek inwigi- będziemy ich chyba inwigilować, tych Hajtajczyków chyba. Więc będzie pierwsze wyzwanie, jeśli chodzi o walkę ogólnie. Więc się ciekawie. Wspaniale, zauważyli cię.
Dobra, jedziemy za tym, za tamtym samochodem, żeby go nie zgubić. I co ja mam tam zrobić? Yy, musimy bossa załatwić. Yy. Tajwańczyki, Haitańczyki, te gangi są przerąbane. Dobra, je, chłop jedzie w karawanie. I chłop trumny wyrzuca z karawanu. No i udało się, załatwiliśmy strój latyno... A, to latyno, latynosi, gang latynosów. Latynosi. No i Haitańczycy. No i dobra, udało się pokona... Zrobiliśmy misję. Kolejną misję dla Carringtona i oby to była już ostatnia. Muszę sprawdzić w, w solucji, czy to jest ostatnia misja w ogóle. Żeby być pewny, żeby więcej nie było jakichś nieprzyjemnych sytuacji związanych z dziwnym działaniem gry. Bo już ta gra głupieje całkiem ze względu na wiek, no to wiadomo, pomimo że gra jest popatchowana, ma nadal te jakieś tam błędy swoje, na które już wpływu niestety nie mam. Wiadomo, dwudziestodwuletnia gra. Więc już nic na to nie poradzimy. No i został nam tylko Diaz. Misja u Diaza do wykonania. On sobie właśnie podpie... Zanim odbierzemy telefon, podpierdzielę sobie samochód lepszy. Żeby mieć łatwiej się poruszać po mapie. Dobra, idziemy się przebrać. Bo to nam, to zdrowie nie jest nam potrzebne. Niech odbierze telefon.
This ain't Leo. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
Mhm. Czyli mamy misję dla... Co to mamy? Mapa. Kubańczycy.
Mamy misję dla Kubańczyków. Gang, pierwsze misje z gangów, bo będą, to mi będzie też pracował, będzie mógł wykonywać misje dla gangów, czyli dla Kubańczyków, dla motocyklistów. I nie wiem, czy nie Kubańczycy to nie są, jak słyszałem po głosach, czy to nie jest chyba ten, jak to się mówi, Umberto Robin, motocykliści Umberto Robina, ale nie jestem pewien. Chyba nie. To zrobimy misję dla Dia- Diaza. Dobra, jakiegoś gościa przejechałem. Nagry... A dużo tego. Tych misji nie jest zbytnio, ale nie wiem, czy, czy będzie tak samo jak w przypadku G T A trzy.
Then someone just called me up asking
Tego akurat pewien do końca nie jestem.
These songs never get old. Here's one from high school prom. Gag me with a spoon, and I mean that in a good way.
Jedziemy. A zrobimy najpierw tych Hajtajczyków. Co oni tam mają dla nas do zmalowania? I dziwota, że gość... Yy, bo ten Leo to nie był ten chyba... Czy to nie jest ten od Kub- Kubańczyków? Czy to nie jest ten od yy, kucharzyna, któregośmy zaciukali na końcu, od któregośmy telefon dostali? Chyba tak. Ale nie jestem do końca pewny. Jeśli o to chodzi. Nie, dobrze mówiłem chyba. Tak, Umberto Robina.
See, man?
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, they call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Czyli tak jak myślałem, yy, Kubańczycy to sam Umberto Robina. No i zaczyna się jedna z najgorszych rzeczy, jaka może być według mnie, czyli wyścigi, które są w kurwę ciężkie.
Amigo, you a man, man.
Tym bardziej, że ogólnie, no, o widzicie, zamiast przeskoczyć normalnie przez cały ten, to żem się o-, obił i no, jak to się mówi, jest, już są dylematy
Call yourself a man, man?
i oby tylko się udało. Musimy teraz pokazać, no, no i o tym właśnie mówię. Teraz będę cofał i tracił czas na cofanie, a mam do rozbicia tam te wszystkie punkty kontrolne. Łącznik jest dwadzieścia. O, czas się za-, zatrzymał, ale i tak muszę, no mówię, wszystkie te punkty obić, żeby zaliczyć całą, y, misję u Umberto Robiny. I muszę się wyrobić w dwie minuty, zgarnąć osiemnaście punktów kontrolnych.
You little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mama.
No jeszcze gość nas krytykuje. I to jest właśnie upierdliwe, bo ten czas niemiłosiernie leci. A nie wiem, czy ja się w ogóle wyrobię. Ale mi się wydaje, że chyba się wyrobię. Nie jestem pewny. Ogólnie misje, misje związane z wyścigami w tej grze są jedyną rzeczą najmniej dla mnie przyjemną, yy, jeśli o mnie chodzi, rzeczą.
Not bad. You're a real man.
Bo tym bardziej, że gra jest przystosowana pod starsze systemy, pod mniej słabsze parametry i pod yy, komputery sprzed prawie dwudziestu lat, które w porównaniu do teraz są no niczym, no kurczę, no. Nawet jakbym sprawdził wymagania sprzętowe Vice City, to byś, to by obecne dzieciaki, obecne dzieciaki by się za głowę złapały, że takie słabe komputery były kiedyś, że takie, i że takie gry miały takie małe wymagania ogólnie, jeśli o to chodzi. Dobra, cztery punkty zostały, czterdzieści sekund.
I like you a lot. Anytime, man, 'cause you got cojones.
To się może, yy, ten...
Man, they got big cojones.
Dobra, ucisz się z tymi kokones, bo to najmniej potrzebne mi do życia. Jeszcze dwa punkty zostały i dwadzieścia sekund. Dopłyniemy. Powinniśmy dopłynąć.
No i się udało.
You got big cojones, amigo.
Dobra, gówno mnie to obchodzi. Wypieprzaj. Nie lubię cię. Już cię nie lubię. No i super. Mam... I, i teraz już wiemy, że Tommy ma wiel... big cocones, jak wielkie jaja. Inaczej. Mamy kolejne misje u Kubańczyków, dla Diaza. Na razie nas tu nic nie interesuje. Pojadę sobie do... A, ktoś już dzwoni.
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Mhm, ciocia Pulet się też odzywa. Widzę. I to są Hajtajczycy. Kubańczycy i Hajtajczycy. No to mamy, będziemy robić na dwóch, działać na dwa fronty, widzę. Ale na razie to chcę... To jadę w poprawną stronę, czy niepoprawną? Nie, to ja się zaw... To ja muszę się zawrócić chyba. Bo ja chcę iść zapisać grę. Yy, do tych. Nie, zanim zacznę robić dalej misję dla yy, Kubańczyków. Bo już mieliśmy tak, misję jedną u Corteza, jedną misję u, Carrington, u Carringtona, misję u, dla Kubańczyków, to już są trzy. Na liczniku mam dwadzieścia minut, bo z tego względu, że no, musiałem na chwilę odejść od komputera. Będę musiał ten fragment wyciąć potem. Dochodzą jeszcze, mówię, mamy jeszcze misja u Diaza jest, jed, misje u Diaza są. No i teraz ciocia Pulet się odezwała i misję dla... No mamy misję dla, gangst- dla gangów, czyli Hajtajczycy i Kubańczycy i przy okazji jakiś dodatkowy hajs po prostu się ten... A ja po prostu tę misję robię dla dodatkowego hajsu, który się po prostu na przy-, w przyszłości się nam po prostu yy, przyda. Wyzwanie, wyzwanie z łodzią. To zrobimy jeszcze misję dla Diaza jedną. Po prostu na koniec odcinka jeszcze. Bo nie wiem, ile to tam wyjdzie minutowo odcinek, bo nie widzę, bo nie, ja to, to już jest moje Yy, druga część nagrania po prostu, którą nagrywam. Bo, bo wcześniej mi się gra wywaliła przy Carringtonie. Ale na szczęście zapisałem grę po, jeszcze raz. Musiałem przejść jeszcze raz misję dla Corteza, ukraść czołg. Yy, zrobiłem mis- zapisałem grę. Zrobiłem misję dla Carringtona, jak widzieliście. Załatwiliśmy tego Kubańczyka. Yy, no i idziemy ten zrobić misję dla Diaza teraz. Oby to nie było, bo wiem, że jedna z misji to jest kradzież łodzi. Tylko proszę, żeby to nie było to. Tak, kurwa, kolejna misja z łodzią.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pigeon!
Think your pigeons are bad.
Ah!
Udaj się do stoczni w dokach i ukradnij łódź. Czy jedziemy na stocznię i musimy ukraść mu łódź. Tam jest pastyla jakaś. Więc dajemy V rok. No i kolejne misje z łodziami. O matko. Jakiej kurwa nienawidzę. Ale to jest tylko trzeba mu po prostu ukraść ze stoczni łódź Diazowi i ją dostarczyć. Więc to chociaż tyle. A później chyba tą łodzią trzeba będzie się później chyba ścigać. O matko. Yy, no to lecimy do stoczni. O, kamizelka jest. Warto wiedzieć, gdzie kamizelki są. No i tu jest ta stocznia, będziemy mogli ją później kupić. Dobra, strzelamy się z gośćmi, z typami. Dobra, tamten leży.
Tu leży, tu leży. Znajdź przycisk wodowania łodzi. No i najgorsze, bo później trzeba tą łódź jakoś... Który do mnie to tam strzela jakiś przyjemniak. Tu jesteś. Dobra, tu jest przycisk od wodowania łodzi. Oj. Pa, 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 pa. Pracownicy stoczni mi do mnie. Dobra, leżą wszyscy martwi. Który tam jeszcze do mnie chce tam mnie pobić? Nieprzyjemny człowiek. Jakiś. Żaden? Żaden. Dobra, wsiadamy i jedziemy. No i trzy gwiazdki pościgu, ale to nas nie obchodzi i kierujemy się do siedziby Diaza. Ostatnia prosta i tu tylko pole, pojechać. Znaczy pojechać, popłynąć, ale tutaj są łodzie policyjne jeszcze w dodatku. No ale mamy łódź już zgarniętą dla Diaza. Wszystko się udało. Trzeba iść tylko zapisać grę.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Kolejna misja dla mistera Blacka. No to się ciekawie rozkręca. Jest co robić, jest co robić. Autentycznie.
Ten przyjemny klimat to jest złoto, naprawdę. Nic tylko nie chcieć nie wychodzić z tej gry kompletnie. Tak powiem szczerze. No dobra, widzowie. To by byłoby dzisiaj na tyle. Nie zapomnijcie zostawić czegoś po sobie. Tu był Toster i trzymajcie się do następnego odcinka. Bajo!